Szum morza, słońce, przepiękne widoki. Włochy w pełnej krasie. Ujęcia z powietrza mówią same za siebie. Plaża wciśnięta w wąwóz, spokojnie uderzające o skały fale, domy niczym z bajki. Południe Italii, Apulia, ma swój niepowtarzalny charakter. W tym regionie zachwyca głównie przepięknie położone, niewielkie miasto Polignano a Mare.
Pomnik. Jak wiele innych pomników na świecie, na całym świecie. Jak wam powiem Domenico to wam nic to nie powie.
Modugno,
Di Blu, Dipinto di Blu, też wam to nic nie powie. Ale jak powiem Volare, to, to już każdy Volare, cantare, tak, ale bym się pobawił. No właśnie, to jest autor tej piosenki, człowiek, który jest jednym z dowodów na to, że można wyrwać się nawet z fatalnych warunków i osiągnąć sukces, bo on pracował w różnych zawodach, pochodził właśnie stąd, z południa Włoch, gdzie nie zarabiało się zaraz po wojnie dużych pieniędzy i ta jego droga była bardzo kręta, ale on udowodnił, że można osiągnąć sukces i ten sukces osiągnął, stworzył najbardziej rozpoznawalną piosenkę włoską na świecie. Wyjeżdżał z nią wszędzie, znalazł się na amerykańskim billboardzie. No, człowiek, sukces, jeden wielki, ogromny, który też niestety, niestety, ale nie spełnił swojego największego marzenia, czyli zostania największym aktorem włoskim, a stał się największym włoskim piosenkarzem wszechczasów. Coś za coś, być może, a też historia tej piosenki jest o tyle interesująca, że ona była tworzona przez jego, jego kolegę przez długi czas, bo pół roku to jest dość długo i nie mieli pomysłu, co z tym dalej robić. Czegoś brakowało, jakiegoś elementu, jakiejś szczypty geniuszu. I on w przepływie szczęścia pomyślał tak sobie, wyszedł, spojrzał przez okno i powiedział Volare! I to było to. I tak powstała ta piosenka. Jeszcze jedna sprawa, to też pokazuje, że nie zawsze Eurowizja była tandetna, bo kiedyś naprawdę śpiewało się na niej piosenki, to dobre piosenki, a Volare jest idealnym przykładem. Mimo tego, że zajęła dopiero trzecie miejsce w konkursie eurowizyjnym w pięćdziesiątym ósmym roku, ale we wszystkich, we liczeniu wszechczasów tych wszystkich utworów, zajęła drugie miejsce za Waterloo Abby.
Człowiek, który stworzył genialny utwór, taki, którego dało się słuchać, a nie chodziło tylko o to, żeby te piosenki były kiczowate.
Volare to po włosku latać, ale jeżeli już latać, to tylko i wyłącznie nad plażą, która jest najbardziej charakterystycznym punktem tego miasta. No i jeżeli chcecie ją zobaczyć w całej okazałości, to musicie to zrobić albo o świcie, albo już pod wieczór, albo poza sezonem, bo w jego pełni to już około godziny dwunastej są tłumy i trudno wcisnąć nawet maleńką szpilkę. No a wiadomo, że ja byłem około południa.
We wrześniu odpoczywają Włosi. A odpoczywają na południu. Jest jeszcze piękna pogoda. Bardzo przyjemnie. Nawet sporo ludzi. Trzeba uważać, te plaże są trochę nieprzyjemne do chodzenia, bo oczywiście kamieniste i polecam buty do łażenia. Wtedy jest łatwiej, ale...
Plaża to zresztą samo serce Polignano a Mare, co zresztą widać na każdym kroku. Nie dość, że jest otoczona skałami, to w dodatku na skałach są domy i to robi kolosalne wrażenie. A żeby się im przyjrzeć, trzeba wejść na górę, a tutaj też ludzi nie brakuje.
Ludzi jak mrówków. Ja nawet nie chcę myśleć, co jest, jak nie było pandemii. Jak tutaj musiało to wszystko wyglądać. Na pewno pięknie, ale ścisk spory. Ja przepraszam, mi scusi, mi scusi, mi scusi. Schody zwykłe. Jeden napis, ale to nie jest zwykły napis, to jest wiersz. Takich napisów jest sporo, dlatego że to miasto artystyczne, które słynie z tego, że w różnych miejscach, też w przestrzeni publicznej, niby wandale, tak by raczej w Polsce powiedzieli, ale we Włoszech absolutnie. To są ludzie, którzy dzielą się sztuką, o, na przykład o tu. Kolejny wiersz, kolejna sentencja. Ja po włosku nie rozumiem nic, więc. Bardzo przyjemne jest przyciskanie się między wszystkimi bardzo wąskimi uliczkami. Mniej więcej na szerokość ręki. Jeżeli byłyby tłumy, to faktycznie trzeba by było się przyciskać, a tak jeżeli trafiliśmy na ten okres wrześniowy, kiedy turystów jest zdecydowanie mniej, to się łatwiej podróżuje.
Co jak co, ale jesteśmy na targu i rozmawiamy sobie miło z panami, którzy sprzedają na targu a to ciasteczka, a to oliwki, a to inne rzeczy i chcą, żebyśmy im zrobili parę zdjęć i parę nagrań, które będą mogli później umieścić na swoim Instagramie.
Where are you from, guys?
We are from Poland. And you are from this place, right here.
Vedete, dalla Polonia vengono a farci le riprese. Questi mo vanno là e ci pubblicizzano. Capito?
A to są te tradycyjne ciastka?
Tak.
To są tradycyjne ciastka, nie wiem jak się nazywają, z pewnością są dobre, ale jedno wiem na pewno. Południowe Włochy, jeżeli chodzi o ludzi, są bardzo mocno kontaktowi, bardzo chcą rozmawiać, bardzo mocno chcą zaczepiać tych, którzy gdzieś tam się pojawiają. Z jednej strony to klienci, a z drugiej to ludzie. A tu się ludzi uwielbia.
Ale największą namiętnością Włochów było, jest i będzie jedzenie. A że jesteśmy na południu, to trzeba spróbować owoców morza, które na stole pojawić się muszą. To, do czego mają bardzo luźny stosunek właśnie głównie na południu, to zasady ruchu drogowego.
Jeden z wielu przykładów tego, jak chodzą Włosi, czyli zupełnie, to nie ma znaczenia. Tutaj środek skrzyżowania, rondo. Idą jak chcą, gdzie chcą, jest znak stop, stoją. Jest droga, stoją i chodzą. I nikt ich nie zaczepia. Co to jest? Z prawej strony się miga, z lewej strony się miga. U nas nazywa się to kierunkowskazem, ale we Włoszech, zwłaszcza w południowych, nie, to jest zupełnie co innego. To jest wskaźnik ewentualnego wykonania manewru, zmiany pasa ruchu. Oczywiście nie trzeba go włączać, bo po co? Każdy powinien wiedzieć, gdzie ja chcę jechać, ale to nie tylko to. Jak się włączą dwa, a to we Włoszech też nic nadzwyczajnego i nowego. O tak tutaj sobie świeci i tutaj sobie też świeci. Co to jest? To jest znak, że we Włoszech można parkować wszędzie.
Bardzo luźny stosunek mają też ogólnie do samochodów, więc tutaj bardzo ważna rada z mojej strony. Lepiej chyba wynająć niż jechać własnym, no chyba że lubimy mieć porysowane auto. A poza tym trzeba żyć tak jak Włosi w Polignano a Mare. Spokojnie, bez nerwów i cieszyć się życiem, tańcem i śpiewem.